Siemaneczko widzowie, z tej strony Mega Farmer i witam w pierwszym odcinku z nowej serii M P G. Słuchajcie, prezentacja gospodarstwa już zaraz, ale wy zostawcie łapeczkę i suba na kanale, bo lecimy po sto subskrypcji. Mamy na razie sześćdziesiąt jeden, serdecznie dziękuję. E, może i więcej, bo ten film dostaje się w poniedziałek, ja nagrywam to, nie wiem, w niedzielę chyba nagrywałem, tak, tak, w niedzielę. To macie w poniedziałek, ale już teraz proszę bardzo, nasza nowa seria, nasze nowe gospodarstwo. Jak widzicie, się prezentuje się tak jaram, że ja musiałem się uspokoić. Słuchajcie, bo ja się tak jaram, że nie mogę wytrzymać po prostu. Ale dobra, prezentacja gospodarstwa, dzisiaj prac-, pierwsze prace polowe, e, ale to już, y, zaraz. Przedstawię Wam wszystkie sprzęty, jakie mamy, wszystko co tu jest i w następnym odcinku też kolejne prace, tak myślę, bo lecimy na wykopki. Pierwszy, pierwsza seria z wykopkami. Dobra, zaczynamy. Stodołę mamy tutaj, tu mamy wiatę i świniarnię, to tutaj to jest, e, świniarnia, świniarnia, nie, chlew, chlew chyba bardziej, no dobra, nieważne. Tu mamy dom, no to wiadomo. Mamy przyczepę, y, tutaj mamy skrzynki, widły takie do bel. Tu mamy pierwszego ciągnika sześćdziesiątkę, mm, w sumie takiego samego mamy, ale inaczej to wygląda i to jest takie fajne tu, że zobaczycie zresztą później, może Wam się spodoba naprawdę. Dla mnie to jest szok, co tu będzie się działo. E, tutaj no tego nie będę drugiego otwierał. Tutaj mamy Sigmę. Yy, oj, nie będę, bo zaraz zepsuję. Pierwszy taki sprzęt. Tutaj mamy dwukołówkę. To też się przyda. Tu mamy ten, y, to jest do wody, czy to jest beczko, znaczy do obornika, zresztą nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem dobrze tego. Y, tu ogólnie świnie będą. Y, tutaj, y, no na pewno belki jakieś też będą, czy coś innego też będzie. Tutaj mamy motorynkę, proszę zobaczyć, piękna motorynka. Na pewno będziemy nią jeździć na pola, sprawdzić, bo mamy tylko dwa pola, nawet łąki nie mamy, ale nasz budżet też nam nie pozwala za dużo, bo mamy tylko pięć tysięcy, więc jest lipa, jest lipa. Ale dobra, ogarniemy to na spokojnie. Tu mamy opryskiwacz, tutaj kurnik jest zamknięty. Yy, tutaj mamy pług, kosiarkę, pranie tu rozwieszone jest, agregat, jakieś rzeczy tutaj mamy, tutaj mamy oborę, tutaj. Tu jest ogólnie garaż, w którym możemy wjechać, postawić przyczepę, wrzucić tu belki jakieś, żeby, wiecie, było. Tylko że do tamtego tura nie mamy dokończeń i właśnie to jest w tym problem taki, że Jakby y, nie mam jak zaczepić tej belki, ale ogarnę, ogarniemy. Kupimy na pewno może kiedyś za parę odcinków. Tu mamy ogólnie garaż taki z oborą jest połączony. O, widzicie, tutaj mamy taki garaż, co tam mało ważne. Chyba zamkniemy. Tu też mamy takie y, skrzynki, ale wiecie, jako dekoracja myślę. Mamy pi- piwniczkę tutaj, y, w której będziemy chować ziemniaki, pyrki, które na pewno w następnym odcinku albo za dwa odcinki będziemy y, kopać. Tą właśnie tutaj kopaczką taką. Będziemy musieli jeszcze y, zbierać y, tymi właśnie koszykami. Tu mamy sadzarkę. Tu mamy przetrząsacz, zgrabiarko przetrząsarkę. Tutaj mamy ule. No, pszczoły jeszcze latają, ale dobra. Tutaj nie będzie y, żniw. Tutaj, y, tu mamy ogólnie ogródek, tu możemy sobie coś zasiać. Y, ogólnie tutaj, dobra, przepraszam. Y, tutaj nie będzie ogólnie żniw na razie, dopiero w następnym jakby tutaj roku. Y, wiecie, no tu żeby było, a w ogóle tu mamy taką beczkę tutaj, do możemy sobie coś na pewno coś wziąć do niej. Tu mamy pastwisko dla krów. Dobra, wyjdziemy sobie tędy, tu gruzy są jeszcze, ale to nic. Tu mamy do obornika, tu mamy rozrzutnik, tu mamy do ładowania obornika. I teraz zobaczcie, jaki piękny ciągnik. Zobaczcie to, ja się tak nie mogę. Patrzcie to, patrzcie to, no zobaczcie. No, no to jest normalnie rewelacyjny ciągnik. Tu można w nim otworzyć sobie yy, o, maskę, tu drzwi mamy otwarte, bo ruszamy na pole, które jest y, tutaj i jeszcze mamy pole z ziemniakami kawałek dalej, ale myślę, że możemy sobie odpalić bryczkę. Zobaczcie, jak ten ciągnik ładnie brzmi, nie? I ruszamy z rozrzutnikiem na pole. Dobra, jedziemy sobie powolutku, powolutku, bo tu chaszcze są to, żeby zaraz... O, sarna mi wbiegła tylko na podwórko, kurczę, no. Tu rzadko co auta jeżdżą, ale dobra. Rozkładamy, tak, czekajcie, bo już nie pamiętam, jak to się robiło. Eee, po prostu B.
Czekajcie, mam w ogóle to podłączone wszystko? O, nie ma, dobra. Już mam. Tak, dobra, B i jedziemy sobie. Możecie, że... O, patrz. Ładnie jest zrobione tutaj. To musimy mniejszy bieg wbić dwójeczkę i możemy jechać sobie. O, żeby to ładnie nam tu rozrzuciło. No i takie dzisiaj prace pierwsze polowe, bo tu trzeba nawieść pole, bo one nie nawiezione, na, nawozu w ogóle tu nie było. Ale tak myślę, że nie było, zaraz zresztą porównamy. Dobra, zatrzymujemy. Bieg tył. Okej. I teraz do przodu. Dwójkę od razu. Czekajcie, ja zobaczę, że to, mm, to już nam niepotrzebne. Zobaczę, czy one było nawiezione. Czekajcie. Ojej. Dobra, chwila. Y, zobaczę na mapie, tak szczerze, bo tutaj jest zebrane, nie? Wymaga zaorania. No moje tak, no ale ja chcę w ogóle zobaczyć, a tu nie ma tego, czy jest nawiezione, czy nie. Czekajcie, ale tu powinno pisać, czy jest nawiezione, czy nie. Nawet nie pisze, aha. Czekajcie, czekajcie, bo ja potrzebuję właśnie tego. O, tutaj możemy zobaczyć. Tu jest pięćdziesiąt procent, okej. Okay. To nie, to nie, to nie. A, a chwila, czemu mi pokazuje, że ja mam tutaj coś? Ja sam jeszcze nie ogarniam tego gospodarstwa. Czekajcie, ja coś tu jeszcze mam. O, łąka chyba. Ej, tu łąka jakaś jest, to możemy to, ten też jest jak nasze, to jest ekstra. A, musimy z powrotem, bo nie mogę się teleportować w ogóle, więc lipa. Muszę chodzić sobie samemu. Ale coś mi się zdaje, że... Nie no, tu było chyba. Albo i nie. Czekajcie, bo tu jak jechałem, to coś się zmieniło? No nie. Może było tu? A dobra, czekajcie, ja zgaszę tylko ciągnik, żeby mi się paliwo nie marnowało.
Dobra. Gasimy. Na razie zamkniemy jeszcze drzwi, żeby mi nikt tutaj nie wyszedł. O. I pobiegniemy szybko do motorka i pojedziemy na tamto pole szybko, bo... Oj, mogłem otworzyć zresztą, dobra. A mi się coś zdaje, że ono jest nawiezione. Dobra. Okej, tutaj mamy. Dobra, pojedziemy szybko na tamto pole. A tu mój pies łazi tak daleko, wybiegł skubany. Dobra. Zaraz wam jeszcze pokażę trasę, jaką musimy pokonać. I na te pole dojechać tu. Dobra. Tutaj musimy jechać i tu gdzieś zaraz w lewo się skręca. O tak, to jest chyba to. Czekajcie, to jest to chyba. Powiedziałbym, tak. Dobra, to jest to pole. Tutaj widzicie już, jak rośnie. O, tu już następny odcinek to na pewno się od tego zacznie. Dobra, ale aha, czekajcie, tu jest zasiane, tutaj jest, jest. A, dobra. Może znajdziemy jakieś pole. U, ale mnie wywróciło to. Znajdziemy jakieś pole, gdzie nie jest zasiane. O, tutaj jeszcze coś rośnie komuś. O, tu nikomu nic nie rośnie. Ale ma zaorane i tu kupią, czyli... Dobra tam. Może teraz tego polu nie nawoźmy. Albo i nawozimy, a następnym od... bo taki plan był, żeby nawozić. Dobra, nawieziemy, a co tam? No teraz byśmy musieli... Yy, dobra, pojedziemy na gospo, odstawimy tylko to i będzie... Będziemy tam ruszać dalej i będzie dobrze, myślę. Migacz włączony. Myślę, że działa, czy nie działa? Aha, tu migacz nie działa. Aha, mam zepsuty, no trudno. Tutaj ładnie mamy. Dobra, postawimy tutaj. Idziemy na pole szybko. Tu bramę możemy zostawić, zresztą później będziemy wjeżdżać to. I nawozimy tam. Nawieźmy te pole, może nawóz jakoś później lepiej pomoże. Dobra, tutaj ładnie. Jedyneczka, o tak. Okej. Dobra. Wbijamy tylny bieg.
No i myślę, że teraz do przodu dwa, ok, i o, myślę, że daję radę. Nie, dobra, nawozi, bo to widać, że nawozi. To widać, że nawozi to. Dobra. Tak, ładnie tutaj jedziemy sobie. To zaraz będzie zresztą koniec, to będzie problem, bo to mi się skończy, a ja tylko tyle mam. Więc jest lipa. Dobra. Jedziemy sobie tak tylko. No, to się kończy, zobaczcie, już koniec zaraz będzie, no trudno. Jedziemy tak prościutko sobie. No, stan konta nie pozwala mi na to, żeby kupić zwierząt, żeby później mieć tam y, ten zwierzęta, ale no niestety trzeba sobie jakoś radzić. To jest duże te pole. Para tam. No trudno, najwyżej mi nie starczy na całość, to będzie połowa nawieziona, no to trudno. No też tak można. No ja tak mo-, może i chciałbym tak zrobić, bo tu widzę, że nie starcza mi. Ale dobra, możemy już włączyć zresztą takie odstępy tutaj. O. Możemy zresztą dalej podjechać, bo ja tam takie odstępy robię. No ale ładnie rozrzuca. Co tu lata, kurde. Zaczepi zaraz będzie kłopot. Mam nadzieję, że wam się seria podoba. Ojej, już koniec. No i ładnie. Koniec. Kurde. Mam nadzieję, że się seria spodoba. Jak się wam podoba, to zostawcie łapeczkę na, pod tym filmem pierwszym, bo tu będzie się działo, po prostu będę tak o fajnie samemu prowadzić. Dobra, już koniec. Tutaj już się skończyło gdzieś. O. Dobra, wracamy na gospodarkę. Podłączymy pług i wracamy tutaj, będziemy orać pługiem. Więc jedziemy tutaj, taka dwójeczka. Powolutku trzeba. Dobra. No.
Ładnie skończony. Tu raczej nie potrzebujemy, bo to jednak mała gospodarka. Dobra, teraz tak, muszę się zastanowić, gdzie ten rozrzutnik y, schować, bo nie ma dla niego za bardzo miejsca. Dobra, tu wycofam to. Czekajcie chwilę. Okej. Tutaj ładnie wycofamy. Ojej, cały. Trzeba powoli, żeby mi się ten ciągnik nie zepsuł. O. Dobra. Ładnie. Dobra. Tutaj odpinamy. Dobra, niech stoi sobie tu. To trzeba by wypadało go by umyć, ale tym wiaderkiem chyba z wodą tylko. Dobra. Wsiadamy do ciągnika i pojedziemy. Dobra. Jedziemy tam po pługi i wracamy z powrotem na tamto pole. To na spokojnie sobie jedziemy jeździć. Ojej, ojej. Wytarło mi trochę. Ojej, tu się wyprzeć skrzynia biegów psuje. Dobra, ładnie tutaj. Oj. O, też ładnie podjechałem, podjeżdżałem. Podjechałem, przepraszam. Patrzymy do góry. O. Ło. Będzie skrzynia biegów siada w pierwszym odcinku na ekstra. Ale to spokojnie, bo to chyba nie będzie aż tak źle. Tu pojedziemy w sumie tak bokiem. Tak myślę, że to będzie na dwa odcinki może, bo to tak, albo po prostu, wiecie, też to będzie nudne, tak jak będziecie oglądać, jak ja tu jeżdżę sobie po ziemi i tyle. W ogóle tak, nie mamy siewnika. Ajajaj. Tylko przyczepę mamy dwa ciągniki, a siewnika nie mamy, to ja nie wiem, jak ja chcę siać ten. Później jeszcze tutaj przecież tu jak będę siał, no to wypadałoby mieć ten siewnik, a u kogo ja tu pożyczę, to nie wiem, bo tu sąsiadów nie znam jeszcze, ale Mam nadzieję, że tutaj wszystko poprawi się. Dobra, będę tak jechać już trochę. Albo i nie, bo już straciłem to. Tutaj przejedziemy parę razy. I ten, i ja tutaj jakoś zrobię, tu komuś już ziemniaki rozjechałem. Muszę uważać tu, bo tu ma ktoś pole swoje, to... Dobra, bieg wrzucony. O, zaorałem mu tam, kurde. Dobra. Tu raczej już mogę jechać, bo tu normalnie o, pojadę. Jak chcieli mi to, mi to załapia, a tak to... To tutaj średnio. O, ładnie tutaj przesypujemy. Tak krzywo jeździmy, ale to tam. Dobra. O, do góry. W ogóle tak wyjeżdżam na drogę patrzenia, a tu jednak auto, auto może jeździć, a no to tak jeżdżę. W ogóle tu rzadko co jeździ chyba, bo tu w ogóle aut nie widzę. O, puszczone. To jedziemy sobie. Tak mogę jechać w sumie, bo tutaj siad mi łapie, że chyba nie. No nie, bo tu trzystrzybówka to tak ładnie tutaj. Ładnie, ładnie widzę. Tu mogę tak jechać sobie. Mało wierzę, no ale wierzę coś tam, nie? Nie muszę się martwić. A jak nie, to tak. Później się poprawi wszystko. Dobra. Do góry i do tyłu już od razu, żeby tutaj nie psuć sąsiadowi. O, o tutaj. Ładnie tutaj. Ojej, oj, tutaj trzeba uważać. Ojej, już, już skrzynia biegów to jest już koniec, już siła już nie ma, siły już nie ma to. Kurde, znowu, znowu ten, znowu rozjechałem mu tam. Ale będzie awantura, no nieładnie. A zresztą on się raczej nie obrazi. Także Oj, właśnie. Tylko ja na jakim jedziemy? Na dwójce, no dobra. Może być. Tak dzisiaj może nie. Ojej, to już naprawdę się dzieje. To... No mało to daje zaznaczenie, bo tu trójka nawet możemy jechać szybciej, ale będzie mi łapać pędzę. No i dobra. To ładnie. Na pewno chciałbym z tego live'a prowadzić, ale słuchajcie, coś mi się dzieje i nie mogę właśnie. Jak znacie powód, dlaczego może mi się dziać, że live'ów nie mogę prowadzić, to chciałbym, może ja bym był wdzięczny, jakby ktoś odkrył, może jakiś youtuber, który mnie tutaj subskrybuje, to na pewno może bym, no wiecie, miał pomysł, dlaczego, to napiszcie w komentarzu, bo jednak mi to pomoże trochę. Bo wiecie, ja bym chciał prowadzić live'y, bo to jednak może ktoś by chciał oglądać, byśmy coś porobili na tych dwóch seriach, bo tylko dwie serie chcę prowadzić na razie, bo to nie ma trzeciej. No to by, no to trzeba by było tylko, trzeba by było tylko znać powód, bo i z O B S-a jak chcę prowadzić, to właśnie nie mogę z powodu tego, że coś się dzieje, że coś, klucz strumień nie wchodzi, a ja mam tam wszystko w ustawieniach dobrze poustawiane, a mi to nie wchodzi, więc nie wiem, o co chodzi. O, teraz by byłby coś. Więc jak macie pomysł, to napiszcie w komentarzu, będę bardzo naprawdę wdzięczny. Ale dobra. Jedziemy normalnie. Wróćmy z powrotem do serii. Wiecie co, tutaj naprawdę jest dużo roboty. Film już trochę trwa dwadzieścia pięć minut. A myślę, że skończymy, bo przecież godzinę film nie będzie trwał i jak ja tak będę jeździł, więc... Jezu, oj, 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 oj.
Ja z wami się pożegnam. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli ktoś obejrzał, to serdecznie dziękuję. Myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku, bo odcinki teraz yy, będą się pojawiać możliwe, że codziennie. Jeżeli ogarnę z montażem i z wszystkim, to będą się pokazywać codziennie. No jeżeli nie, no to wtedy y, musiałbym no, zrobić yy, co dwa dni na zmianę, ale dobra, to nic. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, cześć.